To jest tak, jak kto chce, tak to odbiera te słowa. I to już trzeba się zapytać Michaela i Julii.
Obok mnie Rafał Maserak. Co się dzisiaj wydarzyło w tym odcinku? Byliście bardzo surowi.
Surowi byliśmy? No właśnie, nie wiem, co się wydarzyło. Dzisiaj taki może dzień.
A pani Iwona to już w ogóle.
Iwona tutaj jest od godziny chyba 7 rano, bo wcześniej była w Halo to Polsat i może już jest zmęczona, ale nie. Śmieję się, że po prostu obiadu nie dostaliśmy i byliśmy głodni, ale po prostu w pierwszym odcinku pary sobie podwyższyły tak same poprzeczkę tak wysoko, że już stwierdziliśmy, że musimy wymagać od nich więcej i oczekiwać więcej. No i patrzyliśmy na już takie detale, które tak naprawdę normalny człowiek, który patrzy tak przez ekran telewizora lub tutaj w studiu, nie widzi tych detali tak do końca. No i skupiamy się bardziej na tych detalach, dlatego to ceny może były troszkę niższe. Ale czy były takie niskie, to ja bym nie powiedział.
No ale trójka dla pani Jeżowskiej?
Ale to już Iwona dała, nie.
Ale co to o tym sądzisz?
<laughs> Co ja sądzę? No najwyraźniej Iwona zauważyła jakieś takie błędy, które po prostu nie przypadły jej do gustu. Dlatego nie tylko pani Iwona jest tutaj jurorem, tylko jest kilku jurorów i każdy ma różne zdania, więc na tym to polega.
Ja tutaj już nie chcę tego mówić, ale albo już to powiem. Czepialstwo takie, tak mi się wydaje, już takie naprawdę bardzo, bardzo.
Czepialstwo, no może bym nie określił to czepialstwem, ale to jest bardziej na zasadzie my chcemy, żeby wymagać więcej od tych osób, jeżeli oni sobie sami tak poprzeczkę podnieśli. I jeżeli w pierwszym odcinku zatańczyli tak świetnie, to my oczekujemy, że będą jeszcze lepiej tańczyli w kolejnych.
Powiedz mi, bo wydarzyła się tutaj taka bardzo zabawna sytuacja. Powiedziałeś, że tutaj Julia Kuczyńska jest dziewczyną, partnerką Michaela Danilczuka.
Czy tak jest, to już trzeba, tak trzeba, to jest tak, jak kto chce, tak to odbiera te słowa.
Tak to wiesz.
I to już trzeba się zapytać Michaela i Julii, czy są parą, ale no już powtarzam się, że w slangu tancerzy zawsze się mówi na swoje partnerki, z którymi się tańczy lub tańczyło, to są dziewczyny, z którymi tańczymy, partnerki, z którymi tańczymy. Jakbym powiedział partnerka, to też byście powiedzieli, o Jezus, mówi już, że są w związku. Obserwuję ich, patrzę, widują się, spotykają, mają fajną relację, więc nie wiadomo co.
Bo ja widziałam, że ty wyjaśniałeś też trochę z Julką.
<laughs> Nie, tak, bo tak, widziałem, bo ta była straszna, tam widzę zadyma i zawierucha, więc starałem się opanować to wszystko, żeby było pod kontrolą, więc wszystko jest wyjaśnione.
Tutaj podbiegłeś, tak? I wszystko jest okej między tobą a między Julką.
Wszystko jest okej. Ale mi zawsze było okej.
<laughs> Dobrze, okej. W takim razie dziękuję bardzo za rozmowę.
Dziękuję. Dziękuję bardzo. Dzięki wielkie.